Witam serdecznie, witam cieplutko, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się, zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną część moich zmagań na portalu chess.com. Jesteście świadkami, moi drodzy, nowo rozpoczynającej się serii pod tytułem Podstawkowicz w drodze po 2000. Tak, do 2000 brakuje mi 98 wirtualnych oczu. To dużo, znaczy dużo i niedużo tak naprawdę. Ostatnia prosta, ale ta ostatnia prosta potrafi się przeciągać. Będziecie świadkami moich tutaj, nie wiem, wzlotów i upadków, łez, radości, płaczu, śmiechu. <laughs> To jest ta droga. Fajnie, że będziecie to śledzić i zachęcam. Od tej pory każdy odcinek, każda partia Rapid będzie udostępniana. Nawet jeśli będę przeoczał widły, nawet jeśli dostanę mata w jeden brzydkiego, no to wrzucę tę partię. No tak się umawialiśmy. Gram 10-0, nie będę grał 15-10, chociaż byłoby to bardziej merytoryczne, natomiast te partie trwałyby po 30, czasami 40 minut plus analiza, no to godzina filmu nie każdego stać. Mamy karo, zagram dosyć szybko, <clears throat> gdyż znam tę linię. Skoczek F6, o, taki wariant, to co, zagramy na łapkę, na mata? Spróbujemy? Nie no, bez przesady, chłopina zagrał to od ręki, podejrzewam, że zna tę linię. No dobra, spodziewam się tak, mogę zbić. Alternatywą było wstawienie skoczka na G5, jest też taka linia. No i sobie poprawił tego kunia. Ja przyjdę gońcem na D3 i zroszuję. No i spoko. Bardzo solidnie stoi rywal. Tu podwisa, więc C6, C3 zagram. Aha, wykopię gońca, tak wiadomo, że odejdzie na... O, nie odszedł? Zazwyczaj się przestawia gońca, a finalnie nawet jak doszłoby do G4, no to on staje na G6. Powiem szczerze, no okej. No to co, długa, krótka? W długu chyba iść nie będę, takiego pionka mam tutaj C3. No, zroszuję on prawdopodobnie też. No i co? Są rogi diabła, jak to w Skandynawii, jak to w Karokanie i weź się przebijaj przez to, człowieku. <clears throat> Świetny goniec, no. Mam lepszą pozycję ze względu na to, że mam parę aktywnych gońców. W ogóle mam parę gońców. Więc na pewno będę chciał tutaj coś poatakować. Co jeszcze? No być może jakiś taki hetman G3 z ideami tutaj. To jest jakaś opcja. To jest jakaś opcja. Nie wiem, czy od razu nie zagrać hetman G3. Hetman G3 i straszyć czymś takim, chociaż zawsze jest ten skoczek H5. Ewentualnie mógłbym tak zagrać, tylko co mi to da po H6? Zbić, zbić? A może i zbić, zbić. Dać szacha. No ustawmy się agresywnie, no. <clears throat> O to tutaj chodzi. Ustawmy się agresywnie. Okej. Od ręki zagrał. Mogę tak zagrać. A po H6? A po H6 zagram, słuchajcie, na H4, a po G5 będzie mu leciało. Dobra, a on teraz skoczkiem odejdzie sobie. No tak jak odejdzie skoczkiem, to może mieć problem z polem H7 z kolei.
No nie no, wydaje mi się, że w ogóle ta decyzja o zbiciu tutaj była trochę przedwczesna. No dobra, on chce wymienić hetmany, ja na pewno nie chcę. Na pewno nie chcę. Teraz tak, mógłbym <clears throat> zagrać, jest kilka opcji. Jak zagram tak, to zagra F5. I nie mam nic. Mógłbym saknąć na... <clears throat> Przepraszam, mógłbym saknąć na H7. Bum, bum. Przyjść z szachem, on wróci. I absolutnie nic nie ma, nie? Dobra, na pewno będę unikał wymiany hetmanów. Myślę, że wycofam to hetmana tutaj i zobaczymy, czy F5 nastąpi, czy nie. F5 zawsze będzie gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam osłabiało tego pioneczka. Czy od razu ładować się na H5? G6. No G6 fajnie, bo bym wpadł tutaj później, ale on zagra F5. Ale zyskuje to samo, co chciałem. Bo i tak chcę osłabić finalnie pionkę E6. No dobra, gram na mata. Gram na Matadora, może nie zauważy, wiesz co jest. <laughs> G6 od ręki. G6 od ręki. No dobra, od ręki G6. No to zawsze gdzieś tutaj słabości po czarnych polach się zrobiły. Teraz tak, no chyba to G4 i co? Spodziewać się F5, H5? Aż tak będzie jechał ostro, myślicie? No zobaczymy. Zobaczymy. No, wymuszę może jakieś osłabienie. No zawsze jest to, ruszanie pionów spod króla jest to problematyczna kwestia. Jeżeli będę miał czas, to przyjdę gońcem szybko na H6. Żeby tego skoczka tu nie przeoczyć gdzieś. <clears throat> Dobra pozycja, taka aktywna dla białych, taka fajna, nie? <laughs> Już odszedł zawczasu. No proszę. A mam ochotę kopnąć tego skoczka, zagrać tak na hetmana i tak, i później przyjść hetmanem tu dać mata, ale on się zasłoni. Wiadomo gdzie, wiadomo jak. Dobra, chyba nie ma lepszego miejsca dla gońca jak na H6 w tej wersji. <laughs> No ja wiem, wiem. To co, pobawimy się troszeczkę w kotkę i myszkę, kurde balans. Czas spalam, ale to dobrze, no jeszcze tego czasu trochę jest. No pobawmy się troszeczkę jeszcze, nie chcę wymieniać. No ja tutaj będę decydował, kiedy się wymienimy, kiedy nie. <clears throat> Co tutaj grać? No nie wiem, może jakieś takie możliwości? Dobra, jeszcze raz tak. Jeśli tu, odejdę chyba do spodu. Czy wymienię? Wymienię? Zregresuję mu wieżę, czy królem walnie? Nie wiem, teraz zastanawiam się.
Ja zostałem tego gońca w grze, słuchajcie. <clears throat> Oczywiście jakieś takie różki nadciągać będą. To też trzeba mieć na uwadze. Ja zostawiam gońce, no bo im więcej figur, tym więcej szans ataku. A wydaje mi się, że jeżeli ktoś ma to atakować bezpośrednio, no to chyba ja. Dobra, E5 nastąpiło, tak myślałem. Bicie i teraz będzie chciał co? Goniec mi podwisa, ale dobra. Czy on ma jakieś tempo? Nie ma tempa tu. Bicie. Tempo tu? Też nie ma. Ma, nie ma w sumie. No dobra, to wybijam ty, czekaj, no. No prawdopodobnie chcę to wybić. Dlaczego miałbym nie? Okej, co? I będziesz polował na gońca? Właściwie to oba gońce wiszą. Białopolak? A, po prostu wierzył i tyle, tak? Dobra, to wszystko jakoś źle stoi, bo to kurczę dziadku podwisa. F5, szach, ja tu. Podwisa. Zagrajmy sobie tak. Skromnie. Tak, zagrajmy sobie tak skromnie. Ustawmy. Ustawmy na jednej linii wieżę. Chyba pionka tracę? Jeszcze nie. Wydawało mi się, że mój król jest odsłonięty, ale nie pchnąłem F. Okej, on teraz kombinuje, jak odejść skoczkiem, żeby zaatakować tutaj. To jest dobre pytanie. Na śniadanie. A już zakatarzony jestem, człowieku. Po tych jazdach na motocyklu. A, Hetman B6 anyway. Anyway. No dobra. Anyway. Tu mi coś wisi chyba. W sumie. <clears throat> Zagram sobie B3. Muszę zgrać szybciej, zobaczcie. No ja mam 4 minuty, on ma 8. Ja nawijam o tym, co robię. Może to też jest to. Okej, no. Jakoś te parę gońców mądrze wykorzystać. Nie ma pomysłu jak. Tak naprawdę. Nie mam pomysłu jak. Dobra, trzeba grać tutaj szybciej nieco przyspieszyć. To jest bez sensu, niepotrzebne. Tego nie mogę. Chyba zagram po prostu wieżą. Trzeba rozładować napięcie. Trzeba, nie trzeba? Nie wiadomo, czy trzeba. Nic nie wiadomo.
Kurde, balans. No nic, no walczę o kontrolę nad linią, tak? Walczę o kontrolę nad linią. Co ja tu będę udawał, że nie walczę? Obawiam się, że to jest posunięcie. To nie jest posunięcie, jest posunięcie. Czy tu i tu. No ale zawsze musisz mieć na uwadze takie możliwości. Powiem szczerze, nie tak to się potoczyło, jak miało być. Ja kontroluję sytuację tutaj, tylko że mimo wszystko gdzieś tam te ataki mogły być chyba skuteczniejsze. Chociaż wydawało mi się też zapewne z jakiejś tam strony pasywnie zagra na szczęście. To bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. No to co, poprawiamy? A, no znowu goniec wisi, tak? O, z tym gońcem moim nieszczęsnym. Z tym moim gońcem nieszczęsnym. Dobra, wycofamy go. Na razie te pola łapiemy, więc hetman nigdzie tam nie wjeżdża. I co, wydupcymy skoczka za chwilkę? Możemy go wydupcyć stąd, jasne. Tutaj nie może. Tu może, to walnę. Z różnobarwnymi zostaniemy, ja nie wiem, tak jakoś. Jakoś kurza twarz. Średnio mi się to widzi. O, średnio mnie się to widzi. Wiesz co, nie chcę, żeby hetman tu gdzieś wparował. Hetman gdzieś tu wparował. Na siódemę. No, wedle mojej opinii jest to partia, która zmierza w kierunku remisu. Ja mam oczywiście dużo gorszy czas. No on ewidentnie chce remis, nie? Ten ziomek. Ojej, mogę szacha dać. Po szachu jest tutaj. I to tyle, nie? I to tyle. Nie, no, jako że mam gorszy czas. Znacznie gorszy czas. No nie będę szalał. No dobra, zobaczymy jeszcze końcówkę. Ona jest 3 na 3, 3 na 3, więc <laughs> różnobarwnymi, więc to nie ma o czym w ogóle mówić. Ale wiecie, no różne rzeczy się przeocza, przeacza. Ten goniec nie gra. Może chcę pograć jakoś. Piony na białym ustawię i tyle. Ojej, wesoło jest. Nie no, właśnie smutna partia taka. Ale nie wiedziałem w sumie, gdzie to gryźć, jak to gryźć. Dobra, wrzucę mu remis, bo to naprawdę nie ma sensu. On miał od początku mindset remisiarza, nie? Poważny błąd nastąpił w tej partii, zastanawiam się, gdzie nastąpił. No to będą takie partie też, no. To będą takie partie też. Mam 97,5% dokładności, moi drodzy.
Silnik wyliczył, że zagraliśmy na 2500. A gdzie on tam pokazał, że błąd jest? Nie rozumiem. Z poprzedniej partii, czy... Nawet niedokładności nikt z nas nie miał żadnej. Marianczello niedługo wbije arcymistrza, nie wiem czy wiecie. Czy za tę partię dostanę też arcymistrza, czy da się tak w ogóle? No dobra, zerknijmy, czy ja mogłem tam gdzieś gryźć. No miałem wrażenie, że on się... Znaczy nie tyle dobrze bronił, co ja po prostu nie wiedziałem, jak atakować. Tutaj zobaczcie, książkowych ruchów aż 8, aż 8. Tak, i to były ruchy dobre. Hetman jest bardzo dobry. Najlepsza jest rzekomo wieża D1. Okej. Myślałem o wieży E1, prawdę mówiąc. Atakowałem mata, F5 było... F5 pokazał, a G6, jednak na G6. On od ręki zagrał najlepszy ruch, się okazuje. Nie bał się osłabienia czarnych pól, bo ma czarnopolaka. No i tu już mogliśmy remis brać, no ale dobra, mówię, jeszcze pomęczymy. I wydawało mi się, że tutaj pasywnie odszedł hetmanem. Chociaż to jest najlepsze, ale ja zastanawiałem się, czy to nie był moment jeszcze o taki na... Chociaż tutaj nie może wziąć, bo podchodzi pod związanie, więc nawet... Aha, ja po prostu mogę na D7 wtedy się wdupcyć. Nie wiem, tu bym może spanikował i źle zagrał, bo stwarzanie presji rodzi taką... Stwarzanie presji rodzi presję. Na rywalu. <laughs> To dobre jest. <clears throat> Nie wiem, co bym tu zagrał. A4 bym zagrał w nadziei, że to walnie i po prostu tego pionka będę mógł, tego skoczka będę mógł jakoś męczyć chyba tak, nie? Ale nie mógłbym, bo jest na E2, więc bez pionka jestem. No tutaj bym na pewno kminił. Tu najlepsze jest rzekomo hetman D7 po prostu. No. Słabość za słabość, nie? Gdzieś tam jakoś. No, więc taka partia bez historii. Bardzo spokojna, dokładna. Ale miałem wrażenie, że on bardzo chce szybko wymienić. Zresztą mega, mega szybko grał. Ale jedno jest pewne, muszę ten time management poprawić, bo ja tam gadam, chcę, wiadomo, wam to wszystko opisać, ale myślę, że zostawię te wywody barwne, porównania, jakiś tam no, zabawę językiem na analizę. W partii będę się bardziej... <laughs> Widzicie ją? Nie, nie widzicie. Mochi, pokaż się tutaj wszystkim, kurde bele. No i co? No tutaj remis, tak? No, chociaż nawet przewaga lekka czarny mogliśmy, znaczy wiadomo, to jest remis w założeniu, nie? Natomiast jakby się ta partia potoczyła, mając też na uwadze, że ja mam 3 razy mniej czasu, no to różnie mogło być. No ja bym tu się nie przebił. On sobie mógłby tym gońcem hulać po czarnych polach i to tyle. Ważne byłoby to, żeby króla nie puścić mu gdzieś tutaj. No ale zawsze ja bym mógł, no nie wiem, stanąć na C2 w razie potrzeby. Nie?
No, takie partie też będą. To jest ta droga, moi drodzy. Będą partie widowiskowe, będą partie nudne. Dzięki. Dzień pierwszy za nami w drodze po 2000, ale zrobiłem oczko więcej, słuchajcie. Zbliżam się powolutku <laughs> dalej, znaczy coraz bliżej jestem. Odmeldowuję się.